Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek zaczniemy od przygotowywania ryby, bo ktoś mnie prosił ostatnio, żebym zrobił coś innego niż jajecznicę i tosty. Robiłem pierś z kurczaka, znaczy się miałem robić, ale Strejlej mi w poprzednim odcinku ją pocięła na gulasz i zrobię kolejnym razem, a dzisiaj robię rybę. Ryba już rozmrożona, potniemy na kawałki, zapanierujemy i zesmażymy. Do tego mamy ryż i jakieś warzywka. I oto jest nasz kawał ryby. Nie wiem, jaka to ryba, kupiłem w markecie. Rybę po prostu zamrożoną. Się odmroziła, teraz ją potnę. No i z tej dużej ryby zostało nam tyle. Po rybie będziemy zesmażać jeszcze ryż, żeby zjeść. To będzie z imbirem i z czosnkiem. No i dobra, zrobiłem sobie tutaj stację, czyli tutaj jest jajko, panierka, ryba, sól i tu będzie smażone. Jajka dwa zostały rozbełtane, ryba została przełożona i przesolona. Zaczynamy. Słuchajcie, i tak wygląda zrobiona przeze mnie kolacja. Ryż zasmażony z imbirem, z jajkiem, z tym co zostało potem i czosnkiem. No i tutaj rybka pięknie wyszła w panierce. Co ile piję Coca-Colę do tego. Na zdrowie. Dobra, zapraszamy do jedzenia. Słuchajcie, ja już zjadłem. Wyszło ok. Pośród moich niewielu dobrych cech mam jedną dobrą cechę, że nienawidzę, jak jest niepozmywane. Już tu zacząłem wszystko zmywać. Jeszcze została mi patelnia na koniec. To tak samo jak jestem palacz nałogowy i zaraz idę zapalić, to nie lubię, jak jest więcej kiepów niż 3 w popiołce, nie? Popiołkę też opróżniam dość często, nawet dwa już idę opróżnić. Ale to tak niewiele spośród tych dobrych cech, które można o mnie wymienić, ale zawsze, nie? Słuchajcie, witam dnia kolejnego. Działamy. Strejle już pierwsza do śniadania.
Ja na razie jadł nie będę. Ja ją tylko ścigam z jedną rzeczą, że żeby zjadać to, co jest otwarte, a nie wyciągać z zamrażalnika nowych rzeczy. I tylko taki jest warunek, żeby zjeść to, co jest w lodówce, żeby nie wyrzucać. Właśnie mi się utościł tost. Tak więc jemy sobie na śniadanie ketchup i pomidor. Także czosnek zesmażony. Przygotowuje się teraz kurczak. Będzie też cebula, bo cebula musi być. Kurczak już wrzucony, zesmaża się. Zapalamy światło. Trochę sosu ostrego, trochę sojowego. I będzie po azjatycku. Aż wypadł korek. Słyszę, jak świerszcz. Jesteśmy po sosie sojowym. Teraz wchodzą następne sprawy. Imbir, pomidor. Zapachy coraz lepsze. Ja chyba pójdę do sklepu na zakupy, wiecie? Niech ona sobie to robi. A ja idę do marketu. Do supermarketu. Właśnie dojechała cebula do tego wszystkiego. Ale to ja już będę w supermarkecie wtedy. No. Jest zrobione, gotowe. Ale ja jeść nie będę, bo zjadłem przed chwilą dwie zapiekanki, grzanki. I idę do supermarketu. Na zakupy. Dobra, Streja jeszcze dosmaża ten ryż, który ja wczoraj robiłem. A ja w międzyczasie idę do supermarketu na zakupy. Zły nawyk, bo się przy niej uczę pić coli. Coca-Coli. A na szybko pomogę jej sprzątać, zmywać, bo jak wam mówiłem, ja lubię zmywać. Dobra, ja idę do supermarketu. A tak wygląda kurczak w imbirze i cebuli. Z ryżem. Śmieci niosę. Bo pamiętajcie, że trzeba sprzątać. Dobra, słuchajcie, jest mocno po deszczu, tak jak widzicie, bo jest pora deszczowa, to czemu nie miałoby być po deszczu?
Super duper, tak nazywa się sklep. Ci, co oglądają moje odcinki, znają. Tam dalej mamy Asia Mart. Też dobry sklep, tylko że ten jest całodobowy. Asia Mart jest do godziny 12 wieczór. Cebula, pomidory oraz inne gwiazdory. Sałata, brokuł, smoczy owoc. I to nie jeden weźmiemy. Ten jest jakiś otwarty. One wszystkie mają pościnaną końcówkę. No dobra. Raz, dwa, trzy. Zobaczcie, tutaj taka kiść bananów 3 dolary, nie? To jest ile? 12 zł ponad. Nie jest tego dużo. Pora na pora i na ogóra. Oczek na bekon. Kurczak na kurczaka. I jajka na jajka. Raz. Jajka dużo wchodzą. Dwa. Zupka chińska. Hongshao niu mien, czyli gulasz wołowy z makaronem. Makaron ryżowy bodajże. Tak. I chleb. Dobra. I do Coca-Colę dla Strejda jeszcze. I jeszcze soda dla mnie, ale to już na drogę. Od razu otworzę, wypiję. No to co Łysy ostatnio mówił, tutaj kilo makaronu takiego na spaghetti. Prawie 4 dolki. Zakupy zrobione, dajcie spokój, z siatami ledwo niosę. Do domu człowiek wraca, że pieniądze wydaje tylko. I to jest czerwona wersja smoczego owoca. Jestem już z powrotem. Dobra, wszystko rozpakowane w lodówce, chyba porządek. Nieważne. Ważne, że mam fajki i sobie idę zapalić. A teraz czas na herbatę puer. Jeszcze trochę. O, jeszcze. Ale nim się zaparzy, jeszcze napijemy się sody z limonką.
A herbatka już się nam parzy. A Trailer znowu je swojego kurczaka. Słuchajcie, jakiś czas tam minął, a Trailer znowu coś smaży. A tym razem co to jest? Aha, to ten ryż jeszcze dosmaża. Z porem. No słuchajcie, ugotowała, zrobiła coś takiego fajnego i mnie namawia, żebym jadł. Więc zjem. A na wieczór herbatka i grzaneczki. Teraz jestem w trybie grzankowym. Sałata, brokuł, pomidor. Żegnam Was, dobranoc, bo już późno. Zapraszam na mój drugi kanał Adam Machaj, Machan TV. Pozdrawiam, cześć.